Możemy?
To się mówi zapra.
Drogie dzieci, drogi nauczycielu, pozwólcie swoją klasę rozweselić, Słowem Bożym pocieszyć, aby nam i wam było dobrze w nadchodzącym nowym roku. Weselić?
Weselić.
Hej, kolenda deska, zabił dziadek wieprzka, a babunia świnkę schowała pod skrzynkę. Teraz sobie siedzą, kluski z makiem jedzą. Hej, kolenda, kolenda, teraz sobie siedzą, kluski z makiem jedzą. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolenda deska, dziadek z babką mieszka. Uwędzili świnkę, ubrali choinkę, teraz sobie siedli, karpia bigos jedli. Hej, kolenda, kolenda, teraz sobie siedli, karpia bigos jedli. Hej, kolenda, kolenda.
Za kolendę dziękujemy. Zdrowia, szczęścia winszujemy na ten nowy rok.
Dziękujemy bardzo. A co wy powiecie? Dziękujemy i zapraszamy w następnym roku. Tak, dziękujemy ślicznie.